Zapewne teraz widzowie patrzycie na ten czołg i myślicie, kurde, czy ten koleś jest walnięty? Przecież I sto osiem to jest czołg ciężki, a on nazywa go czołgiem średnim. Czy ten koleś ma naprawdę jakieś problemy totalne z mózgiem, że, że czołg y, ciężki nazywa medem? Ale dlaczego ja tak go nazywam, no to dzisiaj się dowiecie, ale zanim przejdziemy do sedna, no to chcę powiedzieć, że tutaj no z powodu tego, że jestem leniwy i z powodu dużo, dużej liczby pojazdów, które jakby muszę omówić. Otóż mam Skorpiona, no T cztery może nie, ale jeszcze S osiem pięć i, który ze skrzynek wypadłem. No T cztery też można zrobić film, ale no to później. I S siedem zakupiony, ale powiem szczerze, że dopiero nim zacząłem grać. Lewandowski miałem zrobić nim omówienie, ale raczej omówienia całej linii nie będzie, bo skiepściłem sprawę. Na dziewiątce niepotrzebnie zamontowałem wyposażenie, którego i tak nie montuję na tych niskich tierach. Jeszcze M T dwa pięć nie robiłem o nim filmu. No jeszcze tutaj dwa pojazdy, inne Chaffee T cztery osiem pięć, które też za niedługo pewnie będą musiały być omawiane. Więc tak patrząc, no to mamy multum pojazdów, które będę musiał jeszcze omówić. O tych niższych tierach nawet nie będę wspominał, bo raczej was nie zainteresują. Ale dobra, no to przejdźmy do teraz do naszego bohatera odcinka, czyli I S osiem. Dlaczego ja go nazywam czołgiem średnim, a nie ciężkim? No to wam to powiem w, w tym filmie, więc zanim zacznę te dwie bitewki, które rozegramy, no to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, a jeżeli czekacie na więcej materiałów, no to zostawcie subskrypcję oraz dzwoneczek. Jeżeli, jeżeli chcecie zostawić własną opinię na temat tego pojazdu, no to nie zapomnijcie zostawić komentarzy, tak samo jeżeli chcecie na przykład mi napisać, co na przykład poprawić w następnym na przykład filmie, albo, albo w samej grze tym pojazdem, jeżeli bym jeszcze chciał kiedyś nim zagrać. A może mnie z nim zagram, bo powiem, że całkiem przyjemnie mi się tym czołgiem grało, mimo tych trudnych początków. Więc lecimy. Klikamy przycisk bitwa. No i wylosowało nas w pierwszej bitewce na mapę martwy w tor w trybie dominacji. Losowanie z dziewiątkami oraz ósemkami, czyli no całkiem przyjemne. No i powiem szczerze, że zrobiłem wcześniej dwie bitewki, ale no niestety wyszły takie sobie. No teraz przyznam się bez bicia, że nie wyszły za dobrze te bitewki. No to dlatego, że chciałem powiedzieć o statystykach tego pojazdu, a niestety nie zdążyłem powiedzieć o wszystkim, więc teraz może opowiedzmy, ale będziemy mówili trochę szybciej. Jeżeli nie będziecie mogli nadążyć, to po prostu możecie zawsze sobie puścić spowolnione tempo, więc zacznijmy od działa. No i tak jak mówiłem, no to po dziale nie rozpoznacie tego pojazdu, czy to jest czołg średni, czy ciężki, a o czym wcześniej zapomniałem powiedzieć, że po statystykach będziecie mogli rozpoznać ten pojazd, czy to met raczej, czy raczej czołg ciężki, ale no to przejdźmy do rzeczy. No to jeżeli chodzi o działo, no to mamy tutaj przede wszystkim czterysta dwadzieścia uszkodzeń, czyli wynik całkiem dobry. No, może nie jest to aż tak duże jak, tak jak E siedem pięć, czy na przykład Tyszkiewicz, który biją po czterysta sześćdziesiąt, ale tak jak powiedziałem, czterysta dwadzieścia to też jest wynik wystarczający dla czołgu.
Po drugie, mamy tutaj całkiem wystarczającą penetrację. Wszystkie pojazdy, które spotkamy, powinny być przebite. Mamy dwieście pięćdziesiąt tej penetracji, co pozwala na przebijanie czołgów y, tieru tego samego albo nawet wyższego. Nawet taka penetracja pozwoli na przebijanie Mausa w wieżyczkę, więc to jest już y, oznaka, że ta penetracja jest nawet dobra. Dobra, jakaś informacja nieważna. Lecimy teraz dalej i opowiedzmy o celności czasu celowania, który uważam, że jak na ten pojazd y, naprawdę daje radę. Nie jest to celność i czas celowania tragiczna, więc można powiedzieć, że jak na radziecki czołg to jest totalny snajper. A to nie weszło, bo byliśmy w ruchu, więc to było usprawiedliwione. Dalej opowiadając o tym pojeździe, no to jeszcze można powiedzieć, że mamy jedynie pięć stopni opuszczenia działa, co jest niestety no bardzo słabym wynikiem, ale to jest ruski czołg, ruskie czołgi nie słyną z dobrej depresji działa, więc jeszcze można to jakoś zrozumieć. Więc tak jak widzicie, no to ten czołg ma bardzo dobre działo, jak na swój tier, ale gdyby nie depresja działa, byłoby idealne. Kontynuujmy dalej tematykę tego pojazdu i przejdźmy może teraz do pancerza. No to powiem tak, że pancerza w tym pojeździe nie uświadczycie. Większość pocisków, które będą oddawane w ten pojazd, będą raczej przebijały i penetrowały. A to nie wiem, jak to weszło, jak w ogóle nie celowałem w ten pojazd. Ale tak jak mówiłem, dolna płyta nie odbija. Górna płyta z, od mocniejszych czołgów nie odbija. I wieżyczka, jeżeli ktoś ma bardzo dużo penetracji, to nic nie odbije, więc niby pancerz powinien być dobry, ale się okazuje, że ten pancerz w ogóle jest tragiczny, więc jak na czołg ciężki, który no według tej klasyfikacji powinien odbijać, no to nie odbija. Ale mamy za to y, ekrany kumulacyjne na bokach, co, co pozwala chociaż się jakoś odbijać tym pojazdem. I plus dwa tysiące pięćdziesiąt życia, więc wynik y, taki sobie. No niestety nie zdążyliśmy opowiedzieć o wszystkich statystykach pojazdu, bo nasza drużyna wygrała. Ale zanim przejdziemy do raportu, to kończmy jeszcze te statystyki. No to pancerz cały wspomniany. No i zostało nam tylko powiedzieć o mobilności. Ale jeszcze chcę wspomnieć o tym, że ten pojazd no lubi czasami dostawać magazyny oraz wybuchać, więc się nie będziecie dziwili, jeżeli zostaniecie na przykład pierwszy strzał w magazyn albo wysadzenie za na przykład tysiąc pięćset. No za full H P raczej to jest mała szansa na to, ale za takie na przykład tysiąc z hakiem, no to będzie y, się zdarzało.
No i teraz po tym mobilności, po statystyce mobilności będziecie na sto procent mogli mi powiedzieć, tak, I S osiem to jest med, a nie czołg ciężki. Otóż jeżeli chodzi o I S osiem, no to możecie s-, zobaczyć sami na parametrach, że ten pas jedzie, jedzie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Kurde, normalnie czołg ciężki jadący pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czy to jest normalnie jakieś wariactwo? I żeby nie było, stosunek, y, mocy do masy wynosi ponad szesnaście koni, więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik. No, opory dla, dla gruntu są wysokie, ale naprawdę zrobienie prędkości czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę jest, y, możliwe. I tak jak widzicie, obrót, y, tego pojazdu, no to też jest jego zaletą, więc teraz możecie mi powiedzieć, tak, Kuba Kok, miałeś rację, ten czołg jest raczej medem, a nie czołgiem ciężkim. No i to postaram się zaraz zrobić w drugiej bitewce. A jeżeli chcecie zobaczyć statystyki, to możecie tutaj zobaczyć i macie porównanie drużyny, więc nie będę tutaj owijał w bawełnę, nie będę tutaj gadał o tym jakby bezsensownych, y, statystykach bitwy i lecimy z drugą bitwą. No Wargaming, czy ja proszę was tu tak dużo? Ja poproszę tylko jakąś normalną bitwę, gdzie tutaj team nie będzie na mnie wyjeżdżał przeciwnika, gdzie, mm, nie będzie żadnej porażki siedem zero i gdzie nie będę musiał w bitwie kończyć z wynikiem o jednego czy dwóch strzałów tylko. No to to jest, y, normalnie tragedia, no trzy bitwy z rzędu miałem, gdzie oddaję mi jeden strzał. No powiedzcie mi, jak mam nie pokazać, y, ten pojazd, skoro, skoro takie bitwy mam, że oddaję jeden strzał, gdzie nic nie trafia i gdzie tutaj zabijają mnie w ciągu jednej minuty. No to jak mam pokazać taką bitwę w ogóle? Mam nadzieję, że teraz się tak nie zdarzy, bo ja już, y, nie chcę robić tego filmu dalej. No jak widzimy, wyrzuciło nas w pomoc pustynne piaski w trybie dominacji, losowanie z dziewiątkami i ósemkami. No niby dobre, ale zapewne zginę bardzo szybko, więc nie będę tutaj się, w ogóle się czepiał. Dobra, postaram się zagrać takie meto, ile oczywiście będzie taka możliwość. No i widzę, że będziemy mieli tutaj całkiem niezłą obstawę, dwa T D ki, jeszcze T V P, więc tutaj może być na naszej flance całkiem, y, solidnie. Idziemy teraz na spokojnie. No spota dostałem w tym miejscu, ale jak niby? Kto mnie spotnął? Kto mnie mógł niby spotnąć? Ten Lightweight mógł mnie tutaj spotnąć, czy kto? Ale dobra, nieważne, no to... Nie, na pewno nie Lightweight, bo Lightweight pojechał tu. No to kto mnie spotnął? Powiedzcie mi. No, widzowie, napiszcie w komentarzu, kto mnie niby spotnął. No to, to jest normalnie śmieszne, że dostałem spota w takim miejscu.
Dobra, skapujmy tą bazę. A my przez ten czas powiedzmy o jakby moich doznaniach związanych z tym pojazdem. No wiem, że nikt nie lubi słuchać historii grania pojazdem, ale no... No muszę to wytłumaczyć. Otóż grając na początku tym pojazdem jako czołg ciężki, to powiem szczerze, dramatycznie mi szło. Naprawdę, no nic mi nie wychodziło, wszystko mnie przebijało, działo w ogóle... No może nie działo, ale no... Nic mi w ogóle nie szło, zrobienie w wyniku tysiąc damage to był normalnie dla mnie świetny wynik. No i pomyślałem, że jednak zacznę grać tym jak y, medem. No i od razu zacząłem grać tym jak y, czołg średni, a przynajmniej w takich sytuacjach, kiedy mogłem, ale kurde no... Mógłbyś tym na przykład y, jak Panterem dwa sobie odpuścić w tym momencie. No ja tu próbuję normalnie wytłumaczyć, a, a koleś mnie w dupę strzela. No jak mam wytłumaczyć takie rzeczy, no. Dobra, no. To nie, niestety J-Panther strasznie mi przerwał y, komentowanie y, jakby doznań, więc tutaj kontynuujmy. No to zacząłem tym pojazdem grać jak med, no i od razu y, poczułem to, totalną różnicę. O wiele lepiej mi się zaczęło nim grać. Robiłem nim częściej bitwy po, po takie kilka tysięcy, czyli dwa trzy tysiące. A nie, że to raz na ruski rok się zdarzyło robić takie wyniki. I pięknie teraz przebijamy Mombrsiera w wieżyczkę. Ale kurde, no przestań im tym J-Panterem we mnie nawalać, no. Kurde, już trzy strzały we mnie koleś oddał. Dobra, postawimy teraz Su na gąsce. Dawaj, Fałka tego Su najpierw zabić, trzeba Su zabić, bo tutaj koleś jak walnie, to będzie bolało. No kurde, no co jest? Czemu nasz, czemu nasz ginie? Gdzie K, gdzie K dziewięć jeden niby strzelił? No gdzie? Tutaj kurde koleś, no. Nie no, ta bitwa raczej też nie jest za dobra. No to, to nie jest dobra bitwa, no kurde, to J-Panther mnie tak sfarmił. No i znowu ten walony J-Panther, przestań koleś, ja tu... W całej bitwie mi się wydaje, że on tylko we mnie pewnie strzał, dał na sto procent. I tak tutaj więcej nie zrobię, dziękujemy. Ale no... I tak w tej bitwie raczej więcej nie zrobię, bo jakby J-Panther na pewno we mnie w tyłek nie strzał, może bym jeden strzał tylko oddał, a patrzcie na to, J-Panther trzy tysiące zrobił, więc w kogoś jeszcze innego strzał. No i widzisz, można celować w inne cele. Ale teraz powiem wam, dlaczego nasza drużyna przegra. Spójrzcie na to. Isu zrobił zero damage'a. V K T V P zrobił poniżej tysiąca. No można powiedzieć, że pół teamu nawet y, tysiąca nie przekroczyła. V K ledwo tysiąc przekroczyła, więc Tak patrząc, no to przegraliśmy tylko dlatego, że team zagrał źle. No my szczerze źle nie zagraliśmy, mimo tego, że zrobiliśmy tysiąc osiemset damage'a, co moim zdaniem no wynikiem dobrym nie jest, to jednak e, w swoim teamie zrobiliśmy na więcej, więc jak widzicie, no to raczej to nie jest nas-, nasza wina, tylko wina teamu, y, która w tej bitwie nic nie zrobiła. No T V P robi fragi, ale, ale co z tych fragów, jeżeli tutaj nasz team, y, nic nie zrobił, więc zauważyliście patologię tej gry i przejdźmy może teraz do podsumowania tego pojazdu. Czy wam go polecam, czy jednak nie. A więc tak, tak jak teraz mogliście się dowiedzieć, no to tym pojazdem naprawdę bardzo trudno się gra, naprawdę to jest bardzo trudny czołg do ogarnięcia. I nawet jeżeli zrozumiecie ten pojazd, to naprawdę będzie wam bardzo ciężko zrobić dobrą bitwę, tak jak widzicie. sześćset damage'a, czterysta damage'a, czterysta damage'a. No to zrobiłem tysiąc dwieście, ale no i tak to nie jest super, no. osiemset damage'a. Więc widzicie, że nawet jeżeli macie bardzo duże wyszkolenie, to tym pojazdem może wam, y, iść bardzo ciężko. Ale jeżeli pozostaje wam, y, bardzo dobrze, będziecie mieli normalny team, no to tak jak mówiłem, wyniki po dwa trzy tysiące są możliwe. Ale, ale jeden warunek, y, nie grajcie nim tak często jak czołg ciężki, postarajcie się po prostu grać nim jak med albo po prostu jak czołg wsparcia, więc jeżeli szukacie czołgu, który odbija, no to to nie będzie ten czołg, ale jeżeli szukacie czołgu wsparcia, no to uważam, że ten czołg może być takim ulepszonym T cztery cztery na dziale tym, na dziale sto dwadzieścia dwa milimetry, który bije po czterysta. Więc można powiedzieć taka alternatywa dla T pięć cztery, czyli jeżeli szukacie takiego czołgu wsparcia, który bije za dużo, no to polecam wam szukać I S osiem. A jeżeli jednak szukacie pojazdu, który jednak ma mniejszy damage, większy jakby D P M, no to jednak, y, lepszy będzie T pięć cztery. Ale jednak jeżeli miałbym porównać te dwa pojazdy, to raczej chyba bym wybrał I S osiem, więc to raczej będzie wszystko w tym materiale i dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, a jeżeli sz-, czekacie na więcej materiałów, które na pewno się za niedługo pojawią, no to zostawcie oczywiście subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i też będę wam bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie oczywiście komentarz z własną jakby opinią na temat tego pojazdu albo z propozycjami na przykład na następny film, czyli który z wcześniej wymienionych pojazdów może być w następnym filmie. Więc do zobaczenia wszystkim, na razie, pa pa.